Cześć, dzisiaj chciałbym Wam wprowadzić do OAuth 2.0. Czyli jest to sposób autentykacji, który chciałem zrobić w naszej aplikacji To Do List i to jest też sposób na autoryzację. Teraz tak. Autentykacja to jest inaczej weryfikacja, że osoba, która nas odwiedza, to jest ta, za kogo się podaje. I też identyfikacja osoby, która akurat odwiedza na naszą stronę. Czyli z życia to może na przykład weryfikacja dowodu osobistego. Tak jak macie mDowód, tak jak macie na przylogowaniu się na przykład do Urzędu Skarbowego albo do ZUS-u. To jest też sprawdzenie loginu i hasła, czy pasują do siebie i są zapisane w bazie. To może być też sprawdzenie odcisku palca, czy ten odcisk palca pasuje do tej osoby. I inne różne sposoby sprawdzenia, czy jest token odpowiedni. I tutaj są różne sposoby ustalenia, czy dana osoba, która nas odwiedza, to jest dany osobnik, dany użytkownik. Teraz tak, osobno mamy autoryzację. Jest to proces nadawania i sprawdzania uprawnień do jakichś zasobów, do jakichś danych, do danych zasobów. I to może być na przykład dostęp w aplikacji bankowej do wglądu w historię transakcji konta, ale brak możliwości zacinania transakcji, albo możliwość na przykład robienia transakcji i wykonywania płatności, ale brak możliwości edycji limitu dziennych transakcji na przykład. To jest też na przykład możliwość przeglądania internetu i uruchamiania programów, ale brak możliwości instalacji nowych na przykład na Windowsie. Tak jest, może być na przykład taka autoryzacja, taki ograniczony sprawdzanie dostępu w momencie, jak próbujemy zainstalować oprogramowanie, jest sprawdzane, czy jesteśmy zwykłym użytkownikiem, czy adminem, czy możemy to zrobić. Teraz tak. Jaki jest problem, który rozwiązuje nam to OAuth 2.0? Teraz tak, jeżeli mamy jedną aplikację, drugą, wiele aplikacji, to w każdej aplikacji musimy mieć osobne login i hasło. Jeżeli chcemy Aby jakieś dane o nas uzyskała na przykład aplikacja społecznościowa, serwis społecznościowy, jakaś aplikacja mobilna, to musimy osobno tam podawać login i hasło. I musimy na przykład podać login i hasło na stronie, która nie należy do jakiejś trzeciej stronie, czy jakiejś dziwnej aplikacji. No to się pojawia problem, bo jak ktoś przechwyci nasze login i hasło, to ma dostęp, tak? W związku z takim podawanie loginu i hasła wszystkim usługom, które nie są związane z naszym głównym serwerem, naszym głównym serwisem, tak słabo. OAuth pozwala użytkowniku udzielić dostępu do zasobu bez konieczności udostępnienia loginu i hasła. Po prostu bazujemy na tym, że ktoś już za nas zweryfikował, że dany użytkownik to jest ten użytkownik, że Iksiński to jest Iksiński, że Kowalski to jest Kowalski. Już nie musimy się pytać o login i hasło. OAuth wprowadza tokeny jako pośrednika. I generalnie chodzi o to, że token to jest taki długi ciąg znaków losowy, który ma częściowo zakodowane informacje o nas, a jest podpisany w pewien sposób przez jedną stronę. Czy nie ma możliwości jego modyfikacji. Jest takim jednorazowym jako logino hasłem, czyli pewnie login i hasło, i generalnie plus tokena jest taki, że jest sam z siebie nie zdradza, kim jesteśmy. Natomiast no i token można zmieniać co pół godziny, co 5 minut, co 10 minut, a login i hasło no ciężko, żeby się zmieniali tak szybko. W związku z tym, jeżeli ktoś przechwyci token, to może mieć mało czasu. Kolejna rzecz to jest to, że przy naszym RODO OAuth 2.0 zwalnia z nas konieczności trzymania wrażliwych danych niezbędnych do autentykacji, jakiegoś loginu, hasła, jakichś innych danych. I tak, jeżeli jesteśmy małym serwisem, to wówczas nie musimy się sobie zaprzątać głowy, żeby trzymać i pilnować loginu i hasła, bo komuś, tak, ze strony o bezpieczeństwa i RODO to nas trochę zwalnia nas z tego, dlatego często małe aplikacje używają właśnie, posługiwaliśmy się OAuth 2.0.
A czym jest OAuth 2.0? Jest to po prostu standardowy protokół do autentykacji, autoryzacji, który umożliwia aplikacjom dostęp do zasobów użytkownika na zewnętrznych serwisach bez ujawniania danych logowania, ale pozwala też autentykować na zewnątrz danego użytkownika i mieć o nim informacje. Popularnymi takimi serwerami do logowania się, do autoryzowania, autentykacji to są Google, Facebook, GitHub, LinkedIn i inne platformy społecznościowe. Stosuje się go w aplikacjach webowych, mobilnych, przy API, ponieważ dzięki temu w naszym imieniu aplikacja może coś zrobić poprzez API. I użyjemy go w tej mojej aplikacji mojej to-do list PHP, która tutaj Wam pokazuje, jak powstaje. A dlaczego skorzystamy z OAuth 2.0? No, żeby nie musieć konieczności trzymać po swojej stronie loginu i hasła. <coughs> I żeby nie musieć sprawdzać e-maila czy jakichś innych danych po sobie stronie trzymać. I główne elementy OAuth, jakie mamy, które musicie pamiętać, jest Resource Owner, czyli właściciel zasobu. Jest to użytkownik, który udziela dostępu do swoich danych. Do swoich danych, do profilu. I klientem to jest aplikacja, która chce uzyskać dostęp do zasobów użytkownika. <clears throat> Authorization Server, czyli serwer autoryzacyjny, jest to serwer uwierzytelniający użytkownika i wydający tokeny dostępowe. I ostatnim elementem jest Resource Server, czyli serwer który zasobów, który wystawia API, które przechowuje zasoby i weryfikuje tokeny dostępu. I teraz jak to się ma do naszej aplikacji To Do List. No, naszym Authorization Server będzie Google, ale może być na przykład Facebook. Naszym klientem, jednocześnie resource serwerem będzie aplikacja PHP. No, ponieważ PHP jest tak frontowo, backendowo taki pomieszany, więc tutaj jest jedno. Resource Owner to jest użytkownik aplikacji, który tworzy zadania. Naszym zasobem to są z jednej strony profil użytkownika, a z drugiej strony są zadania, do którego otrzymamy dostęp.
Sposobów wymiany danych między serwerem, klientem jest wiele. Ja wymieniłem kilka. I Authorization Code Flow to jest rekomendowany sposób wymiany danych dla aplikacji webowych. Jest to dwuetapowy proces uwierzytelnienia, gdzie mamy najpierw uzyskujemy kod autoryzacyjny, a później wymieniamy sobie ten kod na token. Implicit Flow to jest wtedy, kiedy używamy w aplikacjach jednopłaszczyznowych, prostszych. Jest trochę mniej bezpieczny, ponieważ za pierwszym razem od razu uzyskujemy docelowe tokeny. Client Credential Flow jest to wykorzystywane w komunikacji między serwerami i wówczas token jest niewygasający i serwer między sobą, aplikacje mogą się autentykować między sobą wzajemnie. I ostatnia rzecz to jest wersja, gdzie mamy nie tylko tylko uzyskujemy na podstawie loginu i hasła i jest bardzo niezalecany i stosowany tylko w wyjątkowych przypadkach. Głównie wtedy, jeżeli aplikacja, która chce uzyskać dostęp, nie obsługuje wprost OAuth 2.0. I jak działa OAuth 2.0 na przykładzie tego Authorization Code Flow? Tak, mamy na naszej stronie przycisk, na przykład zaloguj się Googlem <clears throat> albo Facebookiem. Jeśli mamy Google, to jest po kliknięciu użytkownik przekierowanie na stronę Google, gdzie wybieramy konto Google, któremu chcemy się zalogować. Nadajemy uprawnienia naszej aplikacji. Jeżeli to jest pierwszy raz, jeżeli nie, to po prostu potwierdzamy, jakim kontem chcemy się zalogować, autentykujemy się na stronie Google'a i Google nas z powrotem przenosi na stronę do aplikacji i w linku z przekierowaniem jest ten kod autoryzacyjny i w momencie renderowania albo pod spodem nasza strona www, nasz klient wymienia kod na zestaw tokenów. Się z Google wymieniamy zestaw tokenów.
Dostajemy przynajmniej dwa tokeny. Jeden taki służący do właściwej autoryzacji, a drugi służy tylko do odświeżenia tokenu. I ten, ponieważ token ma swoją długość i trzeba co jakiś czas pobierać nowe tokeny. Ten drugi token służy tylko do odświeżenia i do pozyskania nowego tokenu, żeby nie przechodzić całej ścieżki od zera, od początku. I następnie nasza strona dopiero pobiera dane użytkownika z użyciem tokenu pobranego w punkcie trzecim. Tak, czyli mamy cztery kroki, żeby móc mieć dane z Google'a o użytkowniku czy z Facebooka. Jak pobieramy dane o użytkowniku, mamy między innymi jego ID w serwisie. Jeśli dopuszczamy logowanie się kilkoma serwisami, to możemy przyjąć, że ID z serwisu i nazwa serwisu to będą naszym są dobrym kontentem, żeby być kluczem głównym, unikalnym, być unikalnym parą. Jest tak, jakie są zalety i wady tego protokołu, tego sposobu autoryzacji? Jest tak, brak konieczności udostępnienia haseł aplikacjom trzecim, które chciałyby skorzystać z naszego konta, się podłączyć i w naszym imieniu coś działać. Możliwość ograniczenia dostępu do określonych zasobów, naszych informacji. My decydujemy, kto jakie ma wiedzę o nas, a z drugiej strony naszej aplikacji możemy też przydzielać zasoby, w zależności wiedząc, kto jest. Jest łatwość integracji z popularnymi usługami, ponieważ jest to międzynarodowy standard, więc nieważne, czy to jest Google, Facebook, LinkedIn, to flow wygląda tak samo, tylko są inne adresy serwerów i serwisów, z którymi się komunikujemy. No i jest też brak konieczności przechowania haseł po swojej stronie, jeżeli proces autentykacji oddelegowujemy do Google czy Facebooka, to nie musimy po naszej stronie trzymać. Jakie są wady tego, bo ma swoje wady. Kradzież tokena dostępu Tak, może prowadzić do nieautoryzowanego dostępu. Tak, bo jeżeli ktoś nam przechwyci ten token autoryzacyjny, to dopóki jego ważność nie wygaśnie, albo my go nie zdeautentykujemy, no to generalnie można się nim posługiwać i mieć dostęp do informacji o nas. Jest też opcja niebezpieczeństwa przechwycenia kodu autoryzacyjnego, czyli mamy atak typu man in the middle. Tak, czyli chodzi o to, że ktoś może nam tutaj być tutaj po drodze, ktoś się wstrzyknąć. Jeżeli ktoś przechwyci kod, to może to też przechwycić i ma, jeżeli tutaj będzie stał między nami a Googlem, widział nasz ruch, to może bez naszej wiedzy zawsze sobie wyciągnąć, jeżeli ma pewien kod autoryzacyjny, to może sobie pobrać tokeny. Z tym, że kod jest z tym, że za każdym razem, jak wchodzimy na Google, jest nowy ten kod autoryzacyjny generowany. A jeżeli ktoś jest tutaj, to musi też to przechwycić dla nas. No ale jest takie istnienie ryzyko, że jak ktoś się wstrzyknie między nas a Google, no, czy tam Facebooka, no to nam przechwyci. To tak, ponieważ istnieje ryzyko przechwycenia tokenu i generalnie polegamy na tym danych, co jest w tokenie. Tak, czyli jeżeli ktoś się zloguje, to już jest przez jakiś czas ma dostęp. No to zbyt długa ważność tokenu zwiększa ryzyko nadużyć. Dlatego tokeny nie powinny być za długo ważne. Kolejną wadą czy niebezpieczeństwem przy OAuth 2.0 to jest, jeżeli ktoś nam przejmie profil na Google, Facebooku czy innej platformie społecznościowej i my mamy jakieś aplikacje, do których mamy włączone logowanie się Googlem, Facebookiem, no to może też się tam wejść w naszym imieniu, tak, bo skoro się przejął nasz profil na Google, no to może się wszędzie, gdzie mieliśmy włączone logowanie Google, może się za nas zalogować. Dlatego przy używaniu OAuth tak bardzo ważne jest pilnowanie profilu na platformach społecznościowych, które takie rzeczy coś umożliwiają.
Podsumowując, OAuth 2.0 to standardowy i bezpieczny sposób autoryzacji aplikacji i sposób na autentykację, jeżeli nie chcemy trzymać loginu i hasła po naszej stronie. Mamy takie kluczowe pojęcia jak autentykacja, czyli sprawdzenie, kto do nas zagląda, czyli po prostu zidentyfikowanie użytkownika, autoryzacja, czyli sprawdzanie i nadawanie uprawnień. No i takie coś jak token dostępu, czyli coś, co zastępuje nam login i hasło, ma krótkie datę ważności, że tak powiem. Mamy różne przepływy autoryzacyjne w zależności od typu aplikacji i sposobu komunikacji między aplikacjami. Teraz tak, prawidłowa implementacja protokołu zwiększa bezpieczeństwo użytkowników i systemu, aczkolwiek powoduje, że pilnowanie profilu naszego na serwerze autoryzacyjnym staje się bardziej kluczowe. I w najbliższym czasie, myślę, że w czwartek pokażę Wam, jak to w PHP zrobić na naszej aplikacji To-Do List. Także do zobaczenia w przyszły czwartek.